Z nami pan Arkadiusz Szwedowicz senior, założyciel Rady Trenerów, Wydział Młodzieżowy. Arkadiusz, no wiemy, że jest to krótki okres działalności, ale naprawdę widać i słychać, prężnie działacie. Może dla naszych widzów o samej organizacji i jaki program, co chcecie zrobić, bardzo proszę.
No, chciałem wszystkich przywitać i, i powiedzieć parę słów do trenerów, których, z którymi nie mogłem się niestety spotkać na olimpiadzie. Z różnych względów część nie dotarła tu wcale, część trenerów na spotkaniach, które były tu organizowane były. Rada Trenerów powstała przy Wydziale Młodzieżowym Polskiego Związku Bokserskiego. Na dzień dzisiejszy naszym reprezentantem jest tam Jarosław Poznalski, który jest przewodniczącym tego wydziału w strukturach zarządu P Z B. Rada powstała z inicjatywy naszej, że tak powiem, szczecińskiej, w oparciu o pomysł Marcina Stankiewicza, który doszedł do wniosku, że trenerzy muszą między sobą się w jakiś sposób zjednoczyć i spróbować cokolwiek jednym, jednym głosem mówić. I Rada sobie przyjęła za cel główny sytuację, stworzyć sytuację, w której trenerzy będą mieli większy wpływ na to, co się w związku dzieje. Na dzień dzisiejszy najważniejszą rzeczą jest organizacja kursów na tak zwane gwiazdki A I B A. Do tej pory trenerów zgłosiło się do tej rady i, że tak powiem, zdeklarowało takie czynne uczestnictwo sześćdziesięciu czterech. Z każdym dniem i po każdej moim jakimś ogłoszeniu bądź odezwie tych trenerów przybywa. Tutaj na olimpiadzie doszło następnych, więc myślę, że jest w granicach siedemdziesięciu. Każdy z trenerów będzie musiał od stycznia przyszłego roku legitymować się przynajmniej jedną gwiazdką A I B A. Kryteria wszystkim zainteresowanym wysyłam na maila. W tym, co się zgłoszą na maila rada trenerów p z b małpa w p kropka p l. Będziemy starać się, aby każdy trener od stycznia przyszłego roku taką jedną gwiazdkę przynajmniej miał. Oczywiście ci trenerzy, którzy zasługują na większe wyróżnienie, czyli dwie i trzy gwiazdki, będą mieli organizowane te kursy raczej poza granicami kraju, gdyż jest to robione centralnie przez A I B A. Na to trochę mniejszy mamy wpływ. Jednogwiazdkowych trenerów będziemy szkolić w kraju. Zarząd P Z B stara się pozyskać z różnych źródeł środki po to, by trenerzy ponieśli jak najniższe koszty tego kursu. Jednak nie wiadomo, co się uda zrobić. Zobaczymy. Więcej informacji na temat kosztów będzie na koniec września. Taki kurs odbędzie się najprawdopodobniej na końcu listopada, początek grudnia, bądź Na, najpóźniej na początku stycznia. My jako Rada, czyli ja jestem założycielem tej Rady, czyli, że tak powiem, organizuję jej struktury, z, wszystkich, z intencji tutaj trenerów, których usłyszałem, spotkamy się najprawdopodobniej w grudniu, gdzie Rada wybierze swój zarząd, wybierze swojego prezesa, przyjmie statut, przyjmie zasady funkcjonowania, przyjmie program dwu-, trzyletni, który będzie realizowała. Na dzień dzisiejszy ten program w oparciu o kontakty mailowe ustaliliśmy, że chce Rada Trenerów mieć wpływ na kalendarz na przyszły rok, chce mieć wpływ na regulaminy imprez centralnych, szczególnie na regulaminy Grand Prix, które budzą zawsze najwięcej kontrowersji, zawsze tam jest najwięcej kłopotów przy losowaniu, przy ustalaniu rozstawień i, i tego typu rzeczy. Chcemy, aby młodzi bokserzy, czyli rok wcześniej niż do tej pory, mogli boksować, czyli o to będziemy walczyć i będziemy walczyć o to, żeby impreza typu Olimpiada, czyli finały Olimpiady, zostały przeniesione na pierwszą dekadę trwania tej Olimpiady, a nie na koniec sierpnia, bo burzy to plany szkoleniowe tej kadry najmłodszych tych kadetów, bo no nie mają kiedy odpocząć, więc chcemy, aby ona się odbywała w pierwszej dekadzie, czyli na początku lipca, góra piąty, dziesiąty lipiec i wtedy po olimpiadzie ten miesiąc odpoczynku ci młodzi zawodnicy by mieli. I to jeżeli chodzi o Radę, Rada, która się, że tak powiem, sama w sobie zbierze, będzie mówić jednym głosem, powinna mieć dużo większy wpływ na to, trenerzy będą mieli większy wpływ na to, co się w tym zwią- związku, w ogóle w polskim boksie dzieje. Wynika z moich rozmów z członkami zarządu, z Wydziałem Sportowym, z Wydziałem Młodzieżowym, z prezesem, że bardzo chcą współpracować z Radą, chcą mieć partnera do rozmów, chcą mieć środowisko opiniotwórcze, które będzie pomagało im rozwiązywać problemy, które są na bieżąco, tak? Więc to, to jest, jest to dla nich, ma być to dla nich bardzo duże wsparcie.
No ja myślę tutaj świetny pomysł z racji tej, że powiedzmy, no któż jest bliżej zawodnika jak trener i powiedzmy jego, jego problemy życiowe, organizacja nauki, organizacja powiedzmy samego szkolenia, to jest pierwszą osobą, który ma dostęp do tego, jest właśnie trener. I wydaje mi się, że związek naprawdę powinien no, nie tylko patrzeć łaskawym wzrokiem, ale również po prostu pomagać, pomagać i to zdecydowanie.
Tak, to znaczy związek wyraził chęć yy, współpracy, czyli Wydział Sportowy odnośnie regulaminów, Wydział Wyszkolenia odnośnie organizacji szkolenia, prezes odnośnie e, całokształtu e, kierunku działań związku, czyli jeżeli Rada wyrazi e, pewne zainteresowanie szkoleniem, programami szkolenia, że chcieliby, aby trenerzy klubowi mieli kalendarz poukładany Z trenerami kadr narodowych, z trenerami kadr wojewódzkich. Związek i Rada razem wspólnie powinni taki program wypracować. Na dzień dzisiejszy w Szczecinie mm, otwieramy, znaczy jesteśmy na ostatniej prostej, tak, do tego, żeby we wrześniu przyszłego roku otworzyć Szkołę Mistrzostwa Sportowego pierwszą dla chłopców w boksie. Jesteśmy już bardzo daleko posunięci w rozmowach z ministerstwem, z miastem naszym. Chęć i wola utworzenia czegoś takiego jest. Zarząd podjął decyzję na uchwałę o tym, że taka szkoła powstanie w Szczecinie. Chcemy, aby w Szczecin, z racji tego, że no, jesteśmy dość silnym okręgiem, tak? Mamy w tej grupie wiekowej kadetów i juniorów dość mocną reprezentację. Chcemy być może stać się na, na rok, na dwa liderami i przejąć, że tak powiem, organizowanie szkolenia dla tych najmłodszych kadr. Oczywiście w oparciu o współpracę z trenerami klubowymi, bo tak jak tu pan słusznie zauważył, relacja trener-zawodnik jest najważniejsza i, i będziemy, wiadomo, że i rada, i rada, i nasza szkoła będzie przekazywać do góry wszędzie informacje, że to trener i zawodnik to jest to, co jest w tym boksie najważniejsze, bo dzięki nim są te sukcesy. Wszyscy poszczególni trenerzy wojewódzkich kadr, kadr narodowych mają już tylko uzupełniać szlify, mają im pomagać, a ten duet trenerski, trener plus zawodnik ma osiągać jak największe sukcesy.
No tutaj ma, macie na pewno duże doświadczenie odnośnie powiedzmy klas sportowych, które, które naprawdę funkcjonują świetnie i sprawdzają się, i sprawdzają się, co najważniejsze.
Tak, tak. Sześć lat. Tak.
Powiedzmy patrząc, patrzy, patrząc na dziewczyny ze Szczecina i chłopców, to podstawowe takie wyszkolenie da się zauważyć po prostu i to promieniuje z ringu.
No, szkoła po prostu daje to, że mamy tych uczniów zebranych w jednym miejscu, są, oni realizują jeden program, mają trochę więcej czasu dla siebie, bo jeżeli w klasie sportowej mamy te szesnaście godzin sportu, boksu w tygodniu dla nich, to oni już nie muszą uczestniczyć we wszystkich popołudniowych zajęciach, bo zawodnicy spoza szkoły no, muszą codziennie być na treningu, przynajmniej tak jest w Skorpionie w Szczecinie, że codziennie są na tych zajęciach plus wyjazdy weekendowe. Szkoła daje im większe możliwości, czyli dużo łatwiejsze pogodzenie nauki ze sportem, bo jeżeli cały program sportowy jest realizowany w ramach zajęć szkolnych, gdzie mówię szesnaście godzin tygodniowo jest W F u, oczywiście o profilu jest to bardzo dużo, wtedy ten zawodnik ma po południu czas na to, żeby się uczyć.
No to jest to bardzo dużo.
Natomiast pogodzenie tego sportu dość trudnego z nauką, no nie jest łatwe, tak? Więc jeżeli zawodnik jest w szkole do piętnastej, potem przychodzi na wyczerpujący trening do nas, u nas na przykład na osiemnastą trzydzieści, jest w domu o dwudziestej trzydzieści z powrotem, no nie każdemu, nie każdy ma siłę wtedy się uczyć, tak?
Na przede wszystkim chęci.
I chęci.
No jest to trochę późno.
Tak, także w Szczecinie chcemy powołać takie, takie centrum szkolenia tych kadr młodzieżowych, gdzie będzie i Szkoła Mistrzostwa Sportowego, i Ośrodek Szkolenia Sportowego Młodzieży, który będzie ofertą dla tych dzieci, które i zawodników, którzy nie chcą się uczyć na przykład na poziomie licealnym, tylko na poziomie gimnazjalnym chcą zakończyć edukację, nie chcą liceum, chcą sobie wybrać technikum bądź szkołę profilową jakąś nieogólnokształcącą, będą mogli się kontynuować rozwój poprzez ośrodek szkolenia młodzieży. Ten model, że tak powiem, rozwojowy jest ustalone już, że, że będzie powielał, zresztą przez Radę Trenerów dajemy sygnały, że każdy inny klub, okręg, który chciałby na naszych wzorach wypracować sobie i robić u siebie taką pracę, od nas ma pełną pomoc i merytoryczną, czyli wszystkie dokumenty, które trzeba złożyć, i zasady, i sposoby naboru, pomagamy, po prostu trzeba chcieć.
Nie trzymacie pod kołdrą.
Nie, nie, absolutnie chcemy jak najbardziej ujednolicić ten system. Chcemy, dobrze by było, żeby takich ośrodków powstało dla tych młodych zawodników ze trzy cztery w Polsce. Jeden, mówię, no mamy Szczecin, niech to będzie Śląsk, niech to będzie Białystok, niech to będzie Poznań bądź Warszawa, tak żeby, żeby te odległości tych dzieciaków dojeżdżających nie były tak wielkie. Myślę, że rywalizacja potem między ośrodkami jest bardzo ciekawa. Tak jest w Niemczech, tak? Są cztery bardzo duże ośrodki, gdzie są skupione z wszystkich landów te dzieciaki. Jest rywalizacja na poziomie ośrodka, potem na poziomie między ośrodkami, potem wchodzi rywalizacja krajowa i, i dlatego te mają, no, boksują dużo wcześniej niż my, ale mają dużo większe pole manewru. No, natomiast u nas już widać, że jeżeli chodzi o kadetów, nie można im odebrać na pewno zaangażowania i ambicji. Ona jest na jednym poziomie, natomiast już stopień wyszkolenia oraz tak, techniczna, stopień wyszkolenia oraz stopień przygotowania fizycznego, no, no jak widzimy, jest różny, tak, więc a, a myślę, że ten model, no chcemy, żeby się sprawdził, tak, próbujemy, no jak człowiek nie spróbuje, to nie wie, tak, jak się uda, trudno, jak się uda, będziemy to ciągnąć dalej, oczywiście nie zakładamy sytuacji, że się nie uda, tak.
Sama sprawa techniczna. Oczywiście, że tak. Dokładnie. Wracając może do trenerów, ja rozumuję to w ten sposób, że od nowego roku obowiązkiem każdego trenera będzie zdać egzamin, aby otrzymać tą jedną gwiazdkę. To jest to minimum, które trener musi być.
Tak, to tak, tak,
Oczywiście idzie za tym odpowiednie wiadomości teoretyczne, praktyczne, mam rozumieć. I tutaj wtedy wy jako, powiedzmy, organizacja wnioskujecie do zarządu Polskiego Związku Bokserskiego o nadanie, powiedzmy, takiego, takiemu trenerowi.
tak, tak.
Coś w rodzaju licencji, czy to...
Tak, to znaczy narzuciła od pierwszego czerwca tego roku już A I W A narzuciła licencjonowanie zawodu trenera. Wiadomo, w wielu krajach, w Polsce zresztą też, ma zostać uwolniony zawód trenera, więc wygląda to uwolnienie w ten sposób, że praktycznie każdy, kto się zgłosi, powie, że chce być trenerem boksu, nie ma prawa mu tego nikt odmówić.
Odmówić.
Jestem trenerem i koniec. I bierze y, dzieciaki, zaczyna je szkolić. Rodzice, nie, nie wszyscy rodzice sprawdzają, tak, że, że trener ma odpowiednie przygotowanie pedagogiczne, szkoleniowe.
No do, do tej pory był to kurs instruktorski, minimum.
Tak, jest, tak, minimum. Jeżeli teraz zostanie to uwolnione, to będzie całkowity luz. I, yy, i powstanie wiele klubów, które nie muszą być zrzeszone w P Z B czy w okręgach. Powstanie klub, on nie chce być w żadnych strukturach, chce szkolić dzieci komercyjnie, dorosłych i tyle. I A I B A chciałaby to usystematyzować, więc te stopnie trenerskie dwu-, trzygwiazdkowe są po to, żeby ten jeden to jest trener, który na poziomie tutaj krajowym może sobie stawać w narożniku, plus na każdych zawodach międzynarodowych, wyłączając imprezy mistrzowskie i imprezy yy, trzygwiazdkowe A I B A i E U B C U, tak? Czyli tam, gdzie już i sędziowie są trzygwiazdkowi i trenerzy dwu- bądź trzygwiazdkowi tylko mogą sekundować. Na przykład teraz wyjeżdża tak, ukończyło dwóch trenerów od nas, tak.
No taki kurs, przepraszam, że przerywam w, A, w Asyżu, Trze, trzech chyba, bo jeszcze był nie, ze Skorpiona Stankiewicz,
Tak, ja mówię ze Skorpiona ukończyło trener Marcin Stankiewicz i Karol Habros. Oprócz tego był trener Hubert Migaczew, był trener kadry narodowej Paweł Pasiak i e, trenerem W S B e, został trener Baraniecki. E, I oni ukończyli, mają te trzy gwiazdki. Na, w ciągu dwóch lat muszą co najmniej być na jednej imprezie typu Mistrzostwa Świata, Olimpiada, bądź Mistrzostwa Europy, bądź Mistrzostwa Unii Europejskiej. Oni muszą raz na dwa lata w takiej trzygwiazdkowej, żeby tak jakby potwierdzać, tak, że są aktywnymi trenerami, bo A I B A też chce wymusić, że to nie jest na tej zasadzie, że ktoś sobie zrobił tą gwiazdkę i nic nie robi.
dostaje się i, i siedzisz,
Nie. Masz się człowiek doszkalać, ma cały czas pracować, ma pogłębiać swój warsztat poprzez starty, poprzez wyjazdy. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku. Regulaminów imprez centralnych jeszcze nie ma, tak jak mówię, regulaminy mają powstać i, i na pewno zarząd będzie y, chciał dostosować się do regulaminów A I B A, próbował na trenerach klubowych założyć, że przynajmniej jednogwiazdkowy trener będzie mógł na imprezie centralnej stanąć w narożniku. Być może jeszcze cały przyszły rok z-, zrobi się okresem przejściowym, tak, czyli tam jeszcze będzie to, bo mówię, te kur-, te kursy nie są ani łatwe do zorganizowania, ani nie są tanie. Dla trenera, który z małego klubu, który robi to, że tak powiem, społecznie, dotację całą, którą ma, poświęca na wyjazdy dla dzieciaków, no wydać tysiąc dwieście, tysiąc pięćset złotych na sam kurs, który on musi zrobić, nie jest to mała kwota, tak? Dla niego to jest na przykład cztery pięć wyjazdów na turnieje z dzieciakami i wtedy zaczynają się negocjacje, dylematy, co robić, co ten, więc nie wiem, nie mam je, nie ma jeszcze stanowiska zarządu, więc Wydział Wyszkolenia i Wydział Sportowy będzie musiało do tego podejść.
dylematy.
Na pewno będzie pismo do A I B A żeby ten okres przejściowy w Polsce być może wydłużyć. Jeżeli się uda, to dobrze, jeżeli nie, no to będziemy, staniemy przed następną jakąś ścianą. Natomiast za granicą, na, na, na można powiedzieć, na sto procent już od pierwszego stycznia na turnieje A I B U, A I B owskie typu na przykład Pozniak, Wilnie, wszystkie imprezy elity klasy A czy Brandenburgia, już trener na, bez legitymacji A I B A nie zostanie wpuszczony, tak?
Czyli to minimum to dwie gwiazdki mam rozumieć.
Jedno, tak, to nie, na dwie gwiazdki to jest Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Unii Europejskiej e, i wszystkie te imprezy, że tak powiem, kontynentalne, wyłączając Mistrzostwa Świata.
Tak, tak, tak.
Na Mistrzostwa Świata, tak, pod egidą A I B A oczywiście.
Pod egidą A I B Y.
I E U B C, bo A I B A i E U B C zaczęło współpracować dość mocno.
Oczywiście, tak jest.
E, razem próbują te programy realizować, zresztą loga e, A I B są na E U B C-u, więc, więc to ta współpraca na tym poziomie jest. Na trzy gwiazdki może Mistrzostwa Świata i Olimpiada, tam musi być, czyli kadra Polski zgłaszając kadrę na Mistrzostwa Świata w przyszłym roku juniorów, y, które odbędą się, jeżeli się nie mylę, to w Bułgarii, y, ma za zadanie, ma mieć w składzie trzygwiazdkowego trenera, bo bez tego nie zostanie przyjęta w ogóle do startu.
Samo zgłoszenie zawodnika nie wystarczy. Musi być odpowiednio przeszkolony trener i, i to nie ma dyskusji.
Nie, musi być trzygwiazdkowy, tak, trener i, i tyle. No, jest to pewien kłopot, wiadomo, no bo mówię, spadło to w pewnym sensie na trenerów dość nagle, informacje wypływały dość nikłe. Teraz ta informacja już jest pełna, ten okres do końca roku jest, nawet na imprezach typu w Rotterdamie jest trener Raubo, który ma trzy gwiazdki, ale nie ma jeszcze tego certyfikatu A I B A, bo nie ukończył tego kursu. To samo jest Kijów, Warno i w październiku Almaty w Kazachstanie dla seniorów. W, ty, w, w tym do końca roku jeszcze ten certyfikat nie jest wymagany. W przyszłym roku już trener Pasiak będzie mógł sobie spokojnie pojechać do Kanady na Mistrzostwa Świata, bo trzy gwiazdki ma.
Bo te trzy gwiazdki ma, oczywiście.
Za dwa tygodnie mają przyjść do P Z B ich certyfikaty, bo egzaminy pozdawali jako jedni z lepszych, tak? To trzeba zaznaczyć, że, że zostali wyróżnieni, szczególnie z, z praktyki, z wiedzy praktycznej zostali wyróżnieni jako jedni z lepszych na tym kursie.
Kwestia, powiedzmy, rady trenerów, zapału i, i, i tej chęci wystarczy wszystkim?
No na razie jest to mój zapał i mój zapał, bo tak, no mi wystarczy, mi wystarczy na pewno do końca roku.
Nie, dlatego, dlatego ja pytam ciebie. Tobie wystarczy.
Chciałbym na, w grudniu na tym spotkaniu, kiedy się wybierze zarząd, będzie prezes, jeżeli wola ogółu będzie, żebym to pociągnął jeszcze, rozpędził tak naprawdę jeszcze przez następny rok. Jestem gotowy, jeżeli przejmie to ktoś, z całą chęcią oddam to, co mam, czyli ten adres, tą pocztę mailową, żeby był ktoś do kontaktu z trenerami. Wypracujemy sobie jakiś program, pomogę to od strony statutowej, od strony takiej O stronie regulaminu, uczestnictwa, czy, czy tam będzie, będą jakieś komisje dyscyplinarne, czy inne. To jest wszystko jeszcze do, do utworzenia, to trenerzy mają sami. Mi zależy na tym, żeby po prostu środowisko miało jeden głos. Nam zależy też bardzo na tym, że mówię, my jako Skorpion mamy bardzo dużo zaproszeń, jeździmy dużo po Europie. Inne kluby też wiem, że mają zaproszeń, bo już teraz do mnie spływają, że ten ma kontakty na Węgrzech, ten na Słowacji, ten, ten. My jak ze Skorpiona mamy zaproszenia, nie jesteśmy w stanie oczywiście wystawić zawsze pełnych składów, tak? Czyli mamy zawodników na dobre turnieje, gdzie są silne, gdzie wiemy, że ci zawodnicy trochę słabiej wyszkoleni nie powinni jeździć. I mamy zaproszenie dla dziesięciu zawodników, a możemy wystawić pięciu. Ja wtedy wysyłam w eter informację, że jest taki turniej i uzupełniamy skład o całą Polskę.
I po prostu uzupełniacie składy.
Jeden wyjazd już taki został zorganizowany. Byli bardzo zadowoleni, byli w Stuttgarcie, w zaprzyjaźnionej z nami szkole Mistrzostwa Sportowego w Niemczech, byli na dziesięciodniowym obozie zakończonym dwoma meczami. Z naszej strony były tylko i wyłącznie koszty dojazdu. Spali w takim ośrodku jak w Cetniewie, więc warunki były bardzo dobre. Tam się kadra Niemiec poprosiła nas o pomoc w przygotowaniu się do swoich mistrzostw, kadra tej szkoły, do swoich mistrzostw kraju. Z tamtego Stuttgartu dwóch zawodników jest na Mistrzostwach Europy w Rotterdamie. Jeden z nich jest w ćwierćfinale, zobaczymy, jak pójdzie dalej. Być może zdobędzie medal, więc mówię, są to silne ośrodki i one nas zapraszają. To samo my z Frankfurtem w Szczecinie mamy bardzo dobre stosunki. Jeździmy do nich na sparingi, oni do nas przyjeżdżają na każde zaproszenie, są na Pucharze Ziem Nadbałtyckich, na każdym turnieju, więc ci zawodnicy, którzy gdzieś tam z nami współpracują, mają tych startów dość sporo, tak? I teraz oczywiście obieramy kierunek wschodni.
No i te międzynarodowe kontakty na pewno procentują po prostu na ringu krajowym na sto procent.
Tak, no myślimy no na sto procent, tak? Zawodnicy gdzieś tam tej pewności siebie nabierają i, i chcemy, żeby, żeby już ten taki etap, że osiągamy sukcesy krajowe i, i koniec nie. Chcemy, żeby się zaczęło to przenosić na, na sukcesy międzynarodowe, żeby szkolenie, mówię, zawodnik, trener, trener dostał yy, od trenera kadry narodowej plan. Trzy obozy, na tym obozie jest to, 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 ty w klubie robisz to, to, do mnie na obóz przyjeżdża yy, przygotowany, przygotowany, ja mu tylko podpowiadam swoją wiedzą, szykujemy mentalnie i start, tak?
Zawodnik już, już wstępnie przygotowany do...
I, i chcemy, żeby to zaczęło procentować. I taki przynajmniej zamysł jest, jest nasz i oczywiście on nie powstał tylko w Szczecinie, to jest, są doświadczenia rozmów wielogodzinnych z trenerami na imprezach centralnych typu Olimpiada, Mistrzostwa Polski Juniorów, Mistrzostwa Polski Młodzieżowe. Gdzieś tam ten program się ułożył. Ruszyliśmy od pierwszego stycznia z tą radą.
Rada ma pomagać w kontaktach między tym i, i, i te plany szkoleniowe mamy. Chcemy powielić y, pewne rzeczy, które są w Niemczech, które też stosował z powodzeniem Leszek Piotrowski.
I też są sprawdzone.
Tak, bo mówię, no musi szkolenie iść od klubu, bo to jest podstawa, tak? No, jeżeli klub nie ma, jeżeli w klubie zawodnik nie dostanie tego podstawowego szlifu, to trener na ostatnim czy na dwóch obozach w ciągu dwudziestu dni no nie jest w stanie nauczyć tego zawodnika.
Oczywiście.
On ma mu przekazać, ten zawodnik ma w oderwaniu od trenera klubowego gdzieś się uczyć w grupie, bo wiadomo, że potem nie będzie wszędzie jeździł z tym klubowym. Uczyć się w grupie, startować na zawodach, yy, trener kadry narodowej ma mu przekazać tak, swoje doświadczenie i tyle.
No, nabywać doświadczenia ogólnie mówiąc. I
No więc myślę, ogólnie odzew jest bardzo pozytywny, czyli trenerzy klubowi i trenerzy, którzy się zgłosili, jest już ich, mówię, sześćdziesiąt cztery, których mam, plus tutaj dostałem chyba siedem zgłoszeń, więc już jest powyżej siedemdziesięciu. Chcą współpracować, chcą wiedzieć, co się dzieje, chcą mieć wpływ na to. I to liczymy na to, że wypali, tak? I oprócz tego bardzo liczymy, że ruszy u nas szkoła i, i ośrodek i będziemy mieli jakąś ofertę dla, dla tej młodzieży, niech do nas, mogą do nas przychodzić. Mówię, my mamy od pierwszej gimnazjum do trzeciej liceum sześć klas już na dzień dzisiejszy funkcjonuje. Jest to klasy o profilu jest.
no bo właśnie ta ciągłość wiekowa, powiedzmy, musi być, bo jeżeli tego nie ma, jednorazowe jakieś, powiedzmy, rocznik, to jest nic.
No i dlatego musi być, no i dlatego, dlatego też mamy podstawę o starania się. To jest nic, no wiadomo, no wszyscy, wszyscy trenerzy jak do nas przyjeżdżają na turnieje do nas międzynarodowe, czy my jeździmy, wszędzie dla najważniejszą rzeczą jest powtarzalność wyniku. Nie na zasadzie, że wytrenowałem, zdobył jeden sukces, koniec. Nie. Musi być ta powtarzalność. Wtedy jest szansa, że te najwyższe laury olimpijskie będą gdzieś w naszym zasięgu, tak?
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję, to ja dziękuję za możliwość przekazania tych kilku informacji do tych wszystkich, których, z którymi się nie mogłem spotkać. Zapraszam do współpracy. W grudniu będzie spotkanie, zjedzie, zjadą się trenerzy, ci co przyjmą zaproszenie i, i, i zrobią, zrobi się z tego ta rada trenerów, powinni być zadowoleni, tak?
Dziękuję jeszcze raz bardzo i naprawdę życzę dużo, dużo zdrowia, a przede wszystkim kontynuowania.
Dziękuję bardzo. Zapał jest.
Zapał jest.
<laughs> Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki.